Witam ten wszystkich i zapraszam. W tym filmie pokażę, jak naprawić część, która nie działa w Twoich słuchawkach. Ściągaczka J B L Vibe Flex. Musisz zacząć od umieszczenia słuchawek w etui ładującym. Teraz odłączają się od telefonu, a następnie wyjmij je z etui ładującego. Teraz sprawdź, może to Ci pomoże, ale jeśli nie, powinniśmy zrobić zestaw sprzętowy. Aby zrobić zestaw sprzętowy, naciśnij dwukrotnie na lewą i prawą słuchawkę, a następnie przytrzymaj, więc jeden, dwa. I teraz przytrzymaj. I gotowy. Teraz e, kliknij ikonę informacji lub ikonę ustawień, jeśli masz Androida. Zapomnij to urządzenie. Zapomnij urządzenie. Również jeśli masz Androida, kliknij sparuj nowe urządzenie. A teraz kliknij na nie na liście urządzeń. I udało się. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś go za pomocny, rozważ subskrypcję kanału i zostawienie polubienia pod filmem. To naprawdę dla nas ważne. Do zobaczenia później.